Mieści się tak?
Za dużą pizzę jemy.
<laughs> Pizza większa od odchowalnika, nie? No nie, nie większa. Patrz. Pan Romek zbudował to na wielkość kartonu do pizzy, zobacz. Patrz, idealnie. No zobacz.
Z określonej pizzerii.
No, chyba też lubi taką pizzę. To będzie nam potrzebne na następny raz, bo to znaczy, że też będzie pasować.
Nie. Nie wiem, czy nie było widać nazwy. Czy nie powinnam zapłacić za reklamę?
Powinni nam pizzę wysłać.
<laughs> No.
<laughs> Co nie? To już by nas ucieszyło.
No.
Jakby nam wysyłali tak pizzę, to za każdym razem byśmy na odcinku ją jedli. Dobra, trzeba teraz pójść po siano. Także skocz, Sandra, po siano. I te poidło to wszystko razem przynieś.
Też to zrobiłeś, nie?
Co?
Kogo wysłałeś?
Młodszą!
I w jakim stylu?
No. A ja przewrócę jaja. O. Robimy to za każdym razem. O. Tylko że na wyłączonym inkubatorze, żeby nie wariował.
Sypię, tak?
No, zapakuj tam. No. No, chyba jest wszystko gotowe.
Idę do pieca.
Dobra, a ja odpalam to wszystko z powrotem. No i miejmy nadzieję, że się wyklują. Rupieciarnia i inkubator.
Nic nowego nie widzę, ale to już czas. Mamy dzisiaj wtorek albo środę. Nie wiem dokładnie, bo czas szybko leci. A tak do piątku wychodzi na to, że będą kluły się gęsi. Powiem tutaj jeszcze o jednym problemie. O, Sandra jesteś. Co, Sandra, mamy problem, nie?
Jaki znowu?
No, ten sam. W sensie z jajkami.
A. Kogutem.
Co się stało z jajkami i o co chodzi, dlaczego kur jeszcze nie mamy?
Bo nie są zalężone.
No, czajcie bazę? Kogut nie zalężył jaj. Do czego służy kogut?
Do zalężenia jaj?
Tak, ma deptać kury i zalężać jaja. I żreć za darmo żarcie za nasze pieniądze. Co nie? Tak ma działać. Ewentualnie jest jeszcze druga opcja na koguta. A mianowicie coś...
Rosół.
Tak, dokładnie. <clears throat> Rosół to jest kolejna rzecz, którą można zrobić z koguta, który na przykład nie spełnił tej pierwszej funkcji. No bo on przecież miał możliwość, miał zalężać te jaja. Łącznie 8 jaj tutaj weszło, już pomijając fakt, że nośność całkowicie do dupy była, bo w 9 dni 8 jaj, 4 kury i kogut. To z 4 kur powinny być 4 jaja i jeszcze jest 3 od koguta. A tu co? No nie, Sandra? No. A kogut nie ma nawet swoich. Coś tak czuję. Także być może jeszcze w tym odcinku albo w następnym zobaczymy, przekonamy się już tak na 100%, bo my tak na 99 to nam nie wystarczy, ale możliwe, że kogut będzie musiał wybrać się na swoją ostatnią wycieczkę. Gdzie?
Do gara.
Do gara. Właśnie tak. <laughs> Robiliśmy prześwietlenie jajek. No i po prostu wygląda na to, że te kurze są niezalężone. No ale co, będzie trzeba pewnie jakieś jajko takie mocno przeterminowane sobie sprawdzić, co tam się dzieje w środku, żeby mieć 100% pewności co do koguta. Ale to może najpierw zaczekamy sobie na gęsi. Bo gęsi to co by nie było 30 dni, kury 21 dni. Obliczyłem tak, żeby wszystko było jakby w jednym czasie.
Zobaczcie. Róże, które Sandra posadziła w tym roku, w tym sezonie. Dopiero co niedawno. Już kwitną. A tak wygląda nasze pole owsa z wyką. Mamy też tutaj, z drugiej strony, gorczycę, bo tutaj to pole już było takie marne. Tak marnie wszystko rosło, że na zielony nawóz po prostu sobie tutaj daliśmy. O, <laughs> ziemniak. Ale jaja. No dobra, ale dzisiaj zajmiemy się, żeby oczyścić tamto pole ostatnie, co zakładaliśmy z dyniami i ogórkami z perzu. Bo glebogryzarkowanie nic tam kompletnie nie dało. Cały czas odbija. Trochę gorzej odbija niż normalnie by odbijał. Ale jednak odbija i nam się to nie podoba, więc trzeba te kłącza pousuwać. Co tam, Sandra?
Oglądam.
Ale pomidory duże.
No już kwitną. Będzie trzeba im te liście pociechać.
Owilkować.
No. Jezu, gorąco.
<laughs> Wziąłem narzędzia. Chyba sobie je oprzemy o suszarnię. Tam na samym końcu. No i prawdopodobnie od tej mańki zaczniemy. Tak coś mi się wydaje. Kompostownik pełen. Tam sąsiad pracuje. Dzień dobry! No, w słońcu sąsiad działa tak jak my, bo komary nie gryzą. Tak już to objechaliśmy. No i działamy dalej. Trochę już siły nie ma, Sandra chce już mnie pochować. A ja jeszcze myślę, że daję radę.
Ale wygląda...
Już bez przesady.
Ale może się pokażesz, co?
Co? Jak człowiek, no brudny trochę.
Wygląda, żebyś się zaraz miał przewrócić.
Nieprawda.
Prawda.
Nie.
A przynajmniej tutaj tak blisko tamtego orzecha, to daleko się nie będę musiała tachać.
Sandra.
Co? Jak ja bym tak wyglądała, to byś od razu mówił, że już nic ze mnie nie będzie.
A mówisz, że to te dynie,
Co?
to ten eksperyment mówiłeś, że to te dynie?
No, to są dynie ogólnie te, które posadziliśmy z działu z przekąskami. <laughs> Po prostu kupiliśmy pestki dyni i je posialiśmy sobie tutaj.
Niełuskane.
Niełuskane, no i tak oto wyszło. W sumie większość skiełkowała, bo te, co nie skiełkowały, to są te, co mrówy wyniosły.
No.
Mały przerywnik z farmerskich zajęć. Robimy Saigon w domu. Ale co chciałem wam pokazać. Patrzcie, jak rozmrozić lodówkę. Jak robią to normalni ludzie, jak robimy to my. Stoi sobie ładnie na słoneczku. Wynieśliśmy ją wcześniej. I się rozmraża. Wykopaliśmy takie znalezisko. Nawet jakoś godzinę temu ponad pokazywał dobrą godzinę. Teraz już nie. Co, Sandra?
No co?
Niesiesz to do stodoły, tak?
No, ale jeszcze bym więcej tego wzięła.
No to idź.
Bo tu jest pełno tych narzędzi.
Jak zwykle nie przydała się większość narzędzi. Taka ładna chmura, coś nie pada. Mogłoby. Tutaj odsortowałem te zielska, które kury mogą jeść i się od tego nie przekręcą. No i pójdziemy im wrzucić. Kurde, tą drogę by się też przydało zrobić kiedyś. O, zobaczcie, tak przy okazji, jakie tutaj ładne porzeczki nam rosną. Spoko to wygląda, tam też są. Tu czerwona, tu Sandra, a tu kurska. Potrzymaj, Sandra, kamerę, wrzucimy kurską.
No, niech sobie żrą. No i co wy w tym mieszacie? Tam pod spodem jest to samo. Sandra dalej walczy tutaj z tym perzem całym. Dać ci, Sandra, drugie wiadro jeszcze na te szczawie? Dobra. Zlokalizuję zaraz wiadro, przyniosę.
Tam jest.
Gdzie?
Za płotem.
A. Szedłem do innego. Wiaderko na totalny szajs. Bo to tutaj to sobie kury zjedzą. No ładnie to wygląda. Chodźmy sobie, sprawdźmy, jak się ma nasze siano, co niedawno ścinaliśmy tutaj tą dróżkę całą aż do kompostownika. A później Sandra jeszcze wyrównała kosiarką. O, tu jest, kurde, tu rozwalone. Będzie trzeba to jakoś strytytkować albo zdrutować. Coś wymyślę. Jak siano. No, suche generalnie. Także co, przydałoby się, żeby to było na jednej kondygnacji w sumie. Ale nie wiem sam. Kurde, winogron mi tu już włazi. Będę musiał go zaraz jakoś inaczej też poprowadzić. O, widzicie? No dobra, wszystko gotowe do sianokosów. Aha, zdrutować jeszcze by się to, kurde, przydało tutaj. Albo jakimś gwoździem dobić. Nie wiem, nie wiem. Co będzie, kurde, lepsze. Zrobimy to jednak tradycyjnie.
No i się trzyma. Prosta naprawa zazwyczaj jest najskuteczniejsza, a prowizorki są wieczne. Wyrzucimy sobie teraz te ułamane pędy winogrona. Jedno było ułamane już wcześniej, leżało luźno, a jedno się złamało, kiedy delikatnie tylko naprężyłem. Niech będzie tutaj przy brzegu, to będzie trochę usztywniało te chwasty, co rzucimy tutaj z wiadra. No to co? Bierzemy się za tą dzicz. Zaczniemy chyba gdzieś tutaj, od tego momentu, żeby ten kamień trochę odkryć. Już miałem sytuację, że jechałem sobie na pewniaka wózkiem i wyrżnąłem w kamień. Właśnie ten. Od razu będę układał sobie ładnie w jedną stronę, to dobrze na suszarni później będzie leżało. Nawet jak przywożę gdzieś skądś, to też sobie zawsze układam. Pozbywam się też tego szczawiu, bo to nam niepotrzebne. Mimo że to tylko ściółka dla kur i innych tam zwierząt, co będziemy mieli. Na przykład gęsi. Miejmy nadzieję, że już się wylęgną. Na razie wciąż czekamy. Teraz jest jakoś 30 dzień. O, ja im takie fajne sianko daję jako ściółkę. No to jest za wysoka trawa, żeby to ciąć kosiarką. Nie ma sensu. Kosiarką to można sobie później wjechać.
No i tak powoli idzie. Niestety nie mogę dla Was zrobić timelapsa, bo mam zapchany i komputer, i kamerę, i mam ostatnie 30 minut do nagrywania, a później będę musiał robić jakieś kurde roszady na dyskach zewnętrznych. Także widzimy się potem. Weźmiemy sobie pierwszą, w zasadzie drugą <laughs> paczkę trawy mokrej, w sumie to suchej, i wrzucimy sobie na suszarnię. A tam Sandra pieli. Sandra, pomachaj. <laughs> O. Tu jeszcze na dole jest miejsce, ale to później będziemy upychali. Na razie to tak, żeby łatwo. Zaczyna kurde kropić. No cóż, zawsze kiedy ja robię sianokosy. Słyszycie? Deszcz pada. Więc po sianokosach. Jak trawa będzie mokra, to to już nie ma sensu. Bo jak poukładam, to pomiędzy są te źdźbła, jak są poukładane, to pomiędzy wilgoć jest trzymana, no i niestety wszystko zaczyna gnić. I potem na kompost trzeba by wrzucać. Zrobimy sobie jeszcze kontrolę tutaj na ogródku, gdzie Sandra pracuje. Kurde, ładnie. No i zostały jeszcze tutaj raz, dwa, trzy, cztery międzyrzędzia. I tutaj raz, dwa, trzy. Czyli łącznie 7 międzyrzędzi. I koniec. Sandra, to jest dla kur?
No.
To im sypnę. My będziemy jedli śniadanie i kury będą jadły śniadanie.
Turkulia się tu wysiała sama z siebie, nie wiem, jak to jest możliwe.
Hmm?
Ale ją przesadzę sobie do donicy.
<laughs>
Tu.
Gdzie, bo nie widzę?
Ten biały kwiatek to.
A.
A on się nie powinien sam wysiewać.
A się wysiał. Gdzie tego sierpa położyć? Kurde, zawsze mam z tym problem. Czekaj, kogut. No, to grzebcie sobie.